Witam wszystkich na dzisiejszym odcinku. Z góry przepraszam, że nie było tak dawno odcinka, ale też nie ma o czym nagrywać zbytnio, bo nic się na razie nie dzieje, bo zima jest. Yy, Kupiłem wczoraj królika, nowy nabytek, yy, samiczka. Yy, Wydaje mi się, że to jest popielański biały albo mieszaniec termonckiego i nowozelandzkiego. Taka samiczka, jak się trochę zaaklimatyzuje, to ją dopuszczę do samczyka, pewnie nowozelandzkiego, bo bardziej mi do tej rasy zalatuje. I zobaczymy. Niedługo będę nastawiał inkubator z kurkami rasy Brahma i mieszańce na ponioskach i kogucie Brahmy, i będą jeszcze yy, mieszańcy nioski i zielononóżki. No i zobaczymy. To taki krótki odcinek. Nie mam co wam więcej pokazać. Więc siema, do następnego odcinka.